Hej, witam Was w odcinku chyba 10. Lata z MSP. I dzisiaj będę wpisywała kod z gazetki. No, dzisiaj będę wpisywała kod z gazetki, ponieważ taką gazetkę kupiłam. Myślałam, że z tamtego miesiąca, ale jednak kupiłam aktualną. Dobra. Jak chcecie być na odcinku, to możecie też dać prezent, wtedy będziecie na mega prezentach. Ogólnie jeśli też chcecie dostać nagrody za obejrzenie seku, to tutaj macie arta o tym. Pozdrawiam, Angielska Lala 44. Dobra. Już mam gazetkę tutaj. Tak więc sobie teraz wpiszę kod. Okej. Jak zawsze nie wyskoczyło to z gazetki. Aż zobaczę, czy ja to już mam. No, mam to. Kurde. Takie ładne to było. Ups, wyłączyłam czat. Ogólnie to pozdrawiam taką osobę, która napisała w komentarzu, że obejrzała wszystkie moje seki i że chce unikaty. Ale ja nawet nie miałam tyle seków, co było. No i co trzeba było wtedy oglądać. Teraz się ludzie już zgłaszają po unikaty, także wiecie. Okej, tutaj widzę, że ludzie przeglądają. Bo chcą dostać unikaty. Aha. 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 Aha, ja przed chwilą na forum byłam, okej. Tutaj widzę, że się zbierają te nagrody.
Okej, pozdrawiam Sylwana 900. Dobra. <laughs> Pozdrawiam Niwidzi. Nie wiem, czy to tak się czyta. Można też czytać Niwizi. Pozdrawiam XD Klaudka 2030. Fajna nazwa. Aha. Dzięki.
When the days are cold and cards are fold and the saints we
Aha. To sek. Nie wiem, o co mi chodzi. Lol, mam dopiero za krótko mało lat. Okej, rozumiem. Zobacz, jakie są bonusy, bo dawno nie patrzyłam. To znaczy wczoraj patrzyłam. Tak w ogóle chciałam kupić VIPa na rok, ale teraz raczej go nie kupię, bo już nie ma tego w top, super. Ale ten zwierzak jak jest mały, to wygląda jak taka mała glizda i serio mi się nie podoba. Tylko ten komplet jest ładny. Ale szczerze, czekam na ofertę specjalną, w sensie przecenę. Za 2 tysiaki taki ładny. Bym kupiła. Tutaj za tysiak. Nie, tam kupię animację. Albo nową twarz. Nie, na nowej twarzy nie kupię. Dobra, jestem, bo musiałam iść na obiad sobie. <clears throat> Może już dwa? Dobra, dwa zaproszenia. Niestety przyjmuję od 10 albo od 9, także sorry. No, to sam prezent, dziękuję. Dziękuję. W ogóle patrzcie, ile już tego jest. Dobra, myślę, że to na tyle w tym odcinku, ponieważ no nie mam co dalej robić. No to żegnam was. Pa.